Witam i zapraszam do kolejnego odcinka na moim kanale. Zostawcie subskrypcję, jeżeli Wam się spodoba. Dzisiejsza historia opowiada o Katie, która zrujnowała swoje małżeństwo trwające ponad 30 lat w pogoni za wolnością i radością. Byłem żonaty z Katie ponad 30 lat. Poznaliśmy się, gdy byliśmy młodzi, a teraz mam 59 lat, a ona 55. Mamy troje dorosłych dzieci. Nasze wspólne życie miało swoje dobre i złe momenty, ale zawsze byliśmy dla siebie wsparciem. Katie znaczy dla mnie wszystko. Ma kilka przyjaciółek, które wierzą w takie rzeczy jak feminizm, polityka tożsamości i sprawiedliwość społeczna. To trochę inne niż moje przekonanie, ale okej, w porządku. Ludzie mają różne pomysły na te tematy. Czasami rozmawiamy o tych kwestiach, starając się zrozumieć nasze punkty widzenia. Nie zwracałem uwagi na te idee, które Katie miała lub zaczęła w sobie rozwijać. Dla mnie były one nonsensowne. Katie miała mocne poglądy na temat tego, jak kobiety były przez długi czas uciskane, co czasami mnie przerażało. Osobiście nie doświadczyła żadnej dyskryminacji. Te dyskusje były dla mnie niepokojące, więc często starałem się zmieniać temat, gdy się pojawiały. Widziałem te oburzone kobiety w telewizji, krzyczące i mówiące bzdury oraz krzyczące na ludzi, gdy nie miały żadnej logicznej odpowiedzi. Martwiłem się, że Katie ulega ich wpływom. Pewnego dnia zaczęła kwestionować nasze małżeństwo, mówiąc, że stało się nudne. Zasugerowałem terapię, aby popracować nad naszym związkiem, ale ona wolała wyjechać na samotne wakacje. Niechętnie zgodziłem się, ale później dowiedziałem, że pojechała z przyjaciółkami, które uważałem za toksyczne. Gdy Katie wróciła z wakacji tydzień później, wyglądała już jak zupełnie inna osoba. Obcięła włosy na krótko, miała taką w sobie niezwykłą aurę. Czułem, jakbym spotkał kogoś, kogo nie znałem nigdy wcześniej. Nie przytuliła mnie ani nie okazała żadnej czułości, gdy przyjechała, co było niepokojące i sprawiło, że czułem się jak obcy. Katie kontynuowała spędzanie coraz większej ilości czasu ze swoimi przyjaciółkami i uczestniczenie w protestach, których nie popierałem. Poważnie porozmawiałem z nią, wyrażając swoje obawy co do kierunku, w którym zmierzała. Powiedziałem jej, że musi przemyśleć swoje wybory. Jednak nie słuchała i kontynuowała. Sytuacja się zaostrzyła, gdy została zatrzymana za udział w proteście zakłócającym ruch drogowy. Musiałem ją odebrać z komisariatu, a podczas jazdy do domu mieliśmy bardzo gorącą rozmowę. Przez cały czas milczała, co jeszcze bardziej mnie zaniepokoiło co do tego, co się z nią dzieje. Katie zaczęła używać mediów społecznościowych, zwłaszcza TikToka, do dzielenia się swoimi feministycznymi ideami. Zaczęła zdobywać przyzwoite grono obserwujących i stało się jasne, że inwestuje znaczną ilość czasu i wysiłku w swoje filmy. Spędzała godziny na ubieraniu się i tworzeniu swoich treści dla tej platformy.
Jej działalność w mediach społecznościowych wydawała się pochłaniać dużo czasu i energii. Pewnego dnia natknąłem się na jeden z jej filmów i byłem przerażony przekazem, który zawierał. W filmie Katie mówiła: Dzień dobry, czy chcesz zostać nieszczęśliwą starszą kobietą? Nie sądzę, by którakolwiek z nas tego chciała, ale wszystkie widzieliśmy te kobiety, które wydają się być zawsze nieszczęśliwe. Ciągle narzekają i marudzą na swoich mężów. Mam nadzieję, że nigdy nie staniemy się jedną z nich. Wiesz, jak to się dzieje. Często zaczyna się od wychowywania rodziny, ciężkiej pracy, a potem w latach 50., 60. naszego życia zdajemy sobie sprawę, że nie mamy nic dla siebie. Nie mamy życia oddzielonego od naszej rodziny czy męża i zaczynamy wszystkich obwiniać. Więc oto co myślę, że musimy stworzyć nasze własne życie. Musimy mieć coś, co jest tylko dla nas, co sprawia, że czujemy się spełnieni i żywi. Nawet jeśli mamy dobre małżeństwo, nadal możemy być nieszczęśliwi. Niekoniecznie potrzebujemy rozwodu, ale musimy znaleźć coś, co nas wypełnia i sprawia, że czujemy tak, że naprawdę żyjemy naszym życiem. Życie jest krótkie, a czas ucieka. Co by było, gdyby to był nasz ostatni rok? Czy chcielibyśmy żyć tak jak teraz? Wątpię. Więc znajdźmy sposób, by żyć każdego dnia i cieszyć się małżeństwem, jeśli jest dobre, i być osobami niezależnymi od naszych mężów i dzieci. Kobiety powinny uwolnić się i odkrywać świat. Jest tyle dla nas tam na zewnątrz i to się nie kończy, gdy dzieci się wyprowadzają. Możemy znaleźć spełnienie i szczęście na wiele sposobów. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że to pomoże. Czułem, że zachęca kobiety do rozwodu. Wróciłem tego wieczoru do domu i skonfrontowałem się z nią, a ku mojemu zdziwieniu powiedziała, że odchodzi i że już spakowała swoje torby. Próbowałem ją zatrzymać, ale odparła, że jest znudzona swoim życiem i chce wolności i szczęścia. Nie chcę już odpowiedzialności za bycie babcią czy moją żoną. Chcę cieszyć się życiem i odkrywać więcej poza tym więzieniem. Zaniemówiłem. Czułem, że straciłem żonę na rzecz toksycznych osób, które zatruły jej umysł. Nie zatrzymałem jej, tylko powiedziałem, że będę za nią tęsknił i poprosiłem, aby wróciła, gdy skończy to wszystko. Przeprowadziła się do mniejszego mieszkania w centrum miasta. Powiadomiłem dzieci o ich matce i wszyscy powiedzieli, że przechodzi tylko fazę pewną i wkrótce wróci do domu. Zgadzałem się z nimi i czekałem na nią. Jednak moje czuwanie szybko zamieniło się w szok, gdy otrzymałem papiery rozwodowe. Miała to wszystko zaplanowane i nie była w żadnej fazie. Zadzwoniłem do Katie, ale nie odebrała. Moje dzieci próbowały w tym czasie przekonać moją żonę do rezygnacji z rozwodu, ale ona również ich odrzuciła. Kilka tygodni później rozwód został sfinalizowany, a po 30 latach małżeństwa byłem singlem. Następnego dnia zobaczyłem, jak Katie publikuje nowy film.
Cóż, zrobiłam to. Oto jestem na moim nowym łóżku, które wygląda jak łóżko księżniczki. Wczoraj padało cały dzień, gdy się przeprowadzałam, ale dzisiaj obudziłam się, czując się inaczej. Czułam się wolna, jakby zdjęto ze mnie ciężar i byłam naprawdę podekscytowana po raz pierwszy od lat. Moje miejsce to taki trochę jeszcze bałagan, ponieważ nie wszystko rozpakowałam, a mieszkanie jest dość małe, więc muszę się jakoś zorganizować. Ale jestem wdzięczna za tą zmianę. To był ciągły ruch przez ostatnie kilka tygodni, ale teraz w końcu jestem już w moim nowym mieszkaniu. Jutro dam wam małą wycieczkę po nim. Na razie chciałam tylko powiedzieć cześć. O, i mój bardzo przystojny chłopak robi dla mnie kolację. Życie jest dobre. Byłem wściekły i zrozpaczony. Zrujnowała mój dom, a teraz złamała mi serce. Moje dzieci również zobaczyły film i zadzwoniły do mnie, aby mnie pocieszyć i poprosić, żebym poszedł dalej. Ostatecznie zrobiłem tak i znalazłem niesamowitą kobietę, Maję, która była nauczycielką w liceum. Była singlem. Natychmiast się polubiliśmy i teraz jesteśmy razem. Nigdy nie informowałem mojej byłej żony i nie sądziłem, że to ważne. Zaplanowałem wycieczkę z moimi dziećmi i Mają, aby wszyscy mogli się poznać i dogadać. Maja poprosiła mnie, żebym zaprosił moją byłą żonę, Katie, ponieważ uznała to za ważne, aby wiedziała, że ktoś jest w moim życiu. Zadzwoniłem i zaprosiłem. Początkowo nie zgodziła się dołączyć. Nie powiedziałem jej wtedy o Mai. Moja córka zadzwoniła później do niej i poprosiła ją, aby dołączyła do wycieczki, informując, że zaproszenie cały czas dla niej jest. Wynająłem niesamowitą przejażdżkę łodzią dla nas wszystkich, a Katie była ostatnią, która do nas dołączyła. Przyszła sama. Przedstawiłem ją Mai i powiedziałem, jak bardzo jestem z Mają szczęśliwy. Chciałbym móc zrobić sobie zdjęcie z Katie w tym momencie. Jej twarz była czerwona, a wydawało się, że nie spodziewała się, że ułożę sobie życie. Podczas wycieczki cieszyłem się obrzydzeniem Katie do Mai i mnie. Choć Maja miała szlachetne intencje, naprawdę cieszyłem się wynikami. Kilka dni później zobaczyliśmy kolejny film Katie. Ostatnie dni były dla mnie ekstremalnie traumatyczne, a winię za to siebie, chociaż wiem, że to nie całkowicie moja wina. Wiedziałam na pewnym poziomie, że będę mieć silną reakcję fizyczną i emocjonalną, gdy dowiem się, że mój były mąż jest w nowym związku. Nie jesteśmy już ze sobą przez rok, ale wciąż spędzaliśmy razem trochę czasu jako rodzina, a on wielokrotnie zapewniał mnie, że z nikim się nie spotyka. Okazało się jednak, że tak. Nie byłam pewna, czy powinnam jechać na tę wycieczkę. Nie chciałam, aby mój mąż odniósł złe wrażenie, ale moja córka przekonała mnie do przyłączenia się. Powiedziała, że może mnie więcej nie zaprosić, a patrząc wstecz, jestem pewna, dlaczego tak myślała. Najbardziej bolało mnie nie to, że był w nowym związku. Sama mam chłopaka, ale to, że mi nie powiedział. Czułam się bezpiecznie w jego towarzystwie, myśląc, że mnie jeszcze kocha. Nawet zaprosił mnie na wycieczkę z nim i naszymi córkami, na którą przystałam.
Jednak podczas wycieczki odkryłam kilka bolesnych wiadomości tekstowych i było to przerażające. Trauma, która nastąpiła, była intensywna. Miałam załamanie fizyczne i emocjonalne. Czułam, że całkowicie straciłam kontrolę nad swoimi uczuciami. To było straszne przeżycie, walczę, aby sobie z tym poradzić. Dla niego smutek nie był spowodowany tym, że mnie stracił, tylko tym, że stracił wyłączny dostęp do moich zasobów i stabilności, którą zapewniał. Konkretnym bodźcem była chwila, gdy odkryła, że mówił innej kobiecie, że ją kocha, a nie tylko, że są romantycznie zaangażowani. W przeciwieństwie do chłopaka Katie, który był zainteresowany tylko luźnym związkiem, zazwyczaj nie inwestuje finansowo i emocjonalnie w nią. Ale gdy mężczyzna jak ja jest zakochany, często chce zbudować życie z kobietą, którą kocha. Dla Katie prawdziwą traumą była utrata jej miejsca w moim życiu na rzecz innej kobiety. Zacząłem odbierać liczne telefony od Katie, w których wyrażała swój żal i przypominała mi, że prosiłem ją, aby wróciła. W odpowiedzi powiedziałem jej, że już jest za późno i że nie będzie częścią mojego życia. Ten statek odpłynął. Dokonała swojego wyboru, stworzyła własne okoliczności i teraz musi żyć z konsekwencjami swoich decyzji. Kilka dni później zobaczyliśmy kolejny film Katie. Rzeczy nie idą tak świetnie. Ciągle myślę o tym, jak kiedyś było, gdy było dobrze. Może to wszystko moja wina? Może jestem samolubna lub egocentryczna? Walczę z całą fałszywością, wszystkim udawaniem, że jestem w porządku. Myślę, że wcześniej byłam w szoku, ale teraz rzeczywistość zaczyna do mnie docierać. Wiem, że separacja to nie jest takie najgorsze na świecie, ale nie jestem pewna, jak będzie to wyglądało, w sensie moje życie. Staram się pamiętać tylko dobre rzeczy. Trudno mi przypomnieć sobie coś złego. Moja córka zadzwoniła do mnie i poprosiła mnie, żebym coś zrobił, ale powiedziałem im, że ich matka wybrała to życie i próbowałem ją powstrzymać. Chciała wolności, ma wolność, ma nowe życie miłosne, może odkrywać świat, jaki chce. Córka zgodziła się i powiedziała, że zgadza się ze wszystkim, co powiedziałem, ale nie może nie współczuć złym wyborom swojej matki. Kilka dni później pojawił się kolejny film. Dzień dobry. Czasami zastanawiam się, co robię i dlaczego podjęłam te wybory. Wczoraj śnił mi się mój były mąż. Przyszedł do mnie mówiąc, że bardzo się zranił w rękę i płakał. We śnie potrzebował mojej pomocy i zaproponowałam, że wprowadzę się, aby się nim zaopiekować. Wydawało się, że zaczynamy od nowa, tak jak kiedyś było. To był przygnębiający sen. To tylko sny, zgadza się. Moje ciało mówi mi, że wciąż go kocham i zawsze będę. Ale teraz jest inaczej. Czasami się złoszczę i myślę, dlaczego on nie wierzy, że powinnam mieć po prostu uczciwy w tym udział. Chce mi dać trochę pieniędzy, ale to nie wystarczy. Wszystko, co mieliśmy, było częściowo dzięki mnie. Moi rodzice pożyczyli nam pieniądze, a ja odegrałam znaczącą rolę, pomagając mu, zachęcając i będąc przy nim, nawet gdy coś szło źle.
Popełniłam błędy i zapłaciłam za nie, zwłaszcza gdy odeszłam. Wydaje mi się, że wszystko, co robił, było w porządku, ale wszystko, co zrobiłam, było moją winą. Ciągle jestem obwiniana za wszystko. Więc jestem teraz w tym momencie życia. On ma więcej pieniędzy niż ja i walczę, żeby znaleźć przyzwoite miejsce do życia dla siebie. Niektórzy ludzie, szczególnie mężczyźni, myślą, że kobiety na nic nie zasługują, że są pasożytami, że powinny radzić sobie same. Po 30 latach opieki nad kimś czuję się niedoceniana, jakbym nie miała żadnej wartości. To trudne. Zobaczyłem ten film i poczułem, że ona chyba straciła rozum. Otrzymała swoją część majątku jako część ugody rozwodowej. Zrobiłem wszystko zgodnie ze sztuką. Nie może tak mnie przedstawiać jak złoczyńcę w tej historii i obwiniać za złe wybory. Chciałem się odegrać i pozwać ją za film, ale Maja wtedy zatrzymała mnie i poprosiła, żebym to zignorował. Dzieci zadzwoniły do Katie i powiedziały jej, żeby przeprosiła mnie za to, albo nikt z nią nie będzie rozmawiał. Katie, nie mając wyboru, opublikowała marną przeprosinę, powołując się na swoje zdrowie psychiczne jako powód. Po kilku dniach ożeniłem się z Mają i przestałem obserwować Katie we wszystkich mediach społecznościowych. Drogi słuchaczu, jeżeli dotarłeś aż tutaj, do końca historii, zostaw proszę subskrypcję, komentarz i polubienie do tego filmu. Dziękuję bardzo wszystkim stałym słuchaczom, pozdrawiam i do usłyszenia w następnym odcinku.